Komisja Europejska kieruje do TSUE kolejne dwa pozwy przeciwko Polsce. Pierwszy dotyczy aktu cyfryzacji, który nakładałby na Urząd Komunikacji Elektronicznej konieczność cenzurowania treści, które wpływają do internetu. Drugi dotyczy tego, że Polska do dzisiaj nie przedstawiła harmonogramu wprowadzenia dodatkowych opłat na samochody, który uwzględnia różnice w produkowaniu przez nie dwutlenku węgla. Te dodatkowe opłaty będą w Unii Europejskiej wymagane od 2026 roku. Oczywiście polski rząd doskonale wie, że taki harmonogram musi przedstawić, natomiast przedłuża to z powodu odbywających się w Polsce wyborów. Trudno byłoby wybronić przed obywatelami to, że czeka ich kolejny europejski podatek. Ale przypomnę, że ten podatek nie jest winą tylko i wyłącznie parlamentarzystów Platformy Obywatelskiej, bowiem wynika on wprost z ustaleń paktu Fit for 55, którym to chwalił się były premier Prawa i Sprawiedliwości Mateusz Morawiecki. I znowu to jedynie Konfederacja jest środowiskiem, które jawnie i kategorycznie sprzeciwia się ingerencji Unii Europejskiej w nasze wewnętrzne sprawy.